Na ile jeszcze potrzeba tłumaczenia właśnie tego tematu z teorii umysłu i tak zerkam sobie, ponieważ dużo się pytacie o temat diagnoz, dużo się pytacie o objawy. Najchętniej to po prostu bym Wam poleciła nabycie podręcznika Spektrum Autyzmu i będziecie wszystko mieli. A tym, że ktoś zrobił coś celowo. I tutaj też nasuwa mi się od razu myśl związana z takimi red flags, jeśli chodzi o diagnostykę spektrum autyzmu, bo tak jak w przypadku dzieci w wieku przedszkolnym, to na pewno jest brak na przykład opowiadania o tym, co było w przedszkolu i takiego cofania się w pamięci, jakby wstecz i na przykład myślenia o innych dzieciach. Tak w przypadku osób w wieku szkolnym, nawet w takim wczesnoszkolnym, to takie charakterystyczne jest to, że już zaczynają wtedy, ta osoba w spektrum zaczyna odstawać od rówieśników, chociażby właśnie przez brak umiejętności dowcipów, takich kontekstów społecznych. Często rodzice przyjeżdżając na konsultacje, no właśnie, opowiadają, że takie trudne też emocjonalnie dla rodziców jest to, że, że dzieci w jakiś sposób stygmatyzują tego ucznia z autyzmem, że się śmieją, że nakłaniają do jakichś trudnych zachowań, sytuacji, rzeczy, że on po prostu nie rozumie, co jest fajne, co nie jest fajne, co jest akceptowalne, co nie, co jest dowcipem, a co w ogóle nie jest dowcipem.